Witajcie, drodzy bracia i siostry w Chrystusie. Z wielką radością witam Was na naszym kolejnym wyjątkowym spotkaniu, gdzie gromadzimy się, aby reflektować nad naszą wiarą i czerpać inspiracje z słów oraz nauk postaci, które naznaczyły historię Kościoła. Dziś skoncentrujemy się na bardzo ważnym temacie nauki naszego błogosławionego Carlo Acutisa o wyzwaniach i proroctwach dnia dzisiejszego. Carlo Acutis, młody człowiek, który żył w naszych czasach i miał głęboką więź z Bogiem, pozostawił nam bogate dziedzictwo mądrości i miłości. Nauczył nas, abyśmy patrzyli na nasze codzienne życie oczami wiary, przekształcając wyzwania w możliwości duchowego wzrostu. Choć odszedł przedwcześnie, jego życie było żywym świadectwem obecności Chrystusa w trudnych chwilach. Podczas naszej refleksji odkryjemy, jak jego wizja może nas prowadzić w obliczu dzisiejszych trudności. Dlaczego Carlo Acutis jest dla nas tak ważny? Nie był tylko zwykłym chłopcem, pasjonującym się technologią i grami wideo, ale także oddanym Eucharystii i ewangelizatorem w sieci. Pokazał nam, że niezależnie od wieku czy okoliczności, każdy z nas może być narzędziem łaski Bożej. Mówiąc o wyzwaniach naszego czasu, ważne jest, aby pamiętać, że Carlo zachęca nas do nieutracenia nadziei, nawet gdy przeciwności losu są silne. Życie Carlo przypomina nam również, że proroctwa nie są tylko zapisane w starych książkach, ale manifestują się w naszym obecnym życiu. Wierzył, że Eucharystia jest sercem życia chrześcijańskiego i że dzięki niej możemy znaleźć siłę, by stawić czoła każdej sytuacji. Zgłębiając jego nauki, zastanowimy się, jak możemy zastosować jego lekcje w naszej codzienności, zwłaszcza w czasach niepewności. Podczas tego spotkania zapraszam Was wszystkich do wspólnej podróży odkrywania i refleksji. Zachęcam Was do dzielenia się własnymi doświadczeniami i tym, jak nauki Carlo Acutisa wpłynęły na Wasze życie. Zawsze wzbogacające jest usłyszeć historie innych, a być może wasze przeżycia zainspirują kogoś, kto przechodzi przez trudny czas. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie naszego kanału, rozważcie zrobienie tego teraz. Dzięki temu będziecie na bieżąco z naszymi treściami, które mają na celu wzbogacenie waszej duchowości i umocnienie waszej wiary. Razem możemy stworzyć wspólnotę, w której Słowo Boże będzie brzmiało w naszych sercach i jednoczyło nas wokół wspólnego celu – żyć miłością Chrystusa w naszym życiu.
Gdy przygotowujemy się do zgłębienia nauk Carlo Acutisa, pomyślcie o trudnościach, które napotykacie. Jakie wyzwania są wam ciężarem i jak wiara może być światłem w tych cieniach? W miarę postępu wspólnie poszukajmy odpowiedzi i, co najważniejsze, odnowionej odwagi, by kontynuować naszą wędrówkę z Chrystusem. Zastanówmy się także nad znaczeniem obecności Boga w małych rzeczach dnia codziennego. Carlo Acutis przypomniał nam, że świętość nie jest zarezerwowana tylko dla wielkich świętych, ale jest w zasięgu każdego z nas. Każdy akt miłości, każdy gest dobroci, każda chwila modlitwy to krok w kierunku świętości. Niechaj, podobnie jak Carlo, będziemy mieli odwagę żyć naszą wiarą w sposób autentyczny i pełen życia. Przygotujcie się, bracia i siostry, na refleksję, która obiecuje rozgrzać nasze serca i oświetlić nasze umysły. Niech Duch Święty prowadzi nas i inspiruje do otworzenia naszych serc na lekcje, które ma nam do przekazania. Wyruszmy razem w tę wędrówkę wiary i nadziei, zawsze szukając światła Chrystusa na naszej drodze. W końcu, jak nauczył nas Carlo Acutis, prawdziwe szczęście polega na życiu w jedności z Bogiem i innymi. Otwórzmy się zatem na to transformujące doświadczenie. Fragment z Mateusza sześć trzydzieści cztery zaprasza nas do refleksji nad tym, jak podchodzimy do codziennych zmartwień. Jezus uczy nas, aby nie martwić się nadmiernie o jutro, ponieważ każdy dzień niesie ze sobą własne wyzwania i błogosławieństwa. Ta wiadomość jest centralna dla życia i nauk Carlo Acutisa, który w swojej młodości potrafił wykorzystać każdą chwilę jako okazję do duchowego wzrostu i świadectwa wiary. Znaczenie życia w teraźniejszości jest pilnym wezwaniem, zwłaszcza w świecie, który często zmusza nas do martwienia się o to, co przyniesie przyszłość, odciągając nas od piękna chwili obecnej. Carlo Acutis, nawet w swoim krótkim życiu, był przykładem, jak intensywnie żyć w teraźniejszości. Nie dał się ponieść niepewnością przyszłości, ale skierował swoją energię na pielęgnowanie autentycznego i pełnego życia wiary. W obliczu wyzwań uczy nas, że powinniśmy stawiać czoła każdemu dniu z odwagą i wdzięcznością, pamiętając, że trudności nie są przeszkodami, ale okazjami do wzmocnienia naszej relacji z Bogiem.
Tak jak On, jesteśmy wezwani, by dostrzegać błogosławieństwa nawet w trudnych czasach. Życie jest pełne niepewności, a przesłanie, aby nie martwić się o jutro, uwalnia nas od ciężaru, który często nosimy. Nadmierne martwienie się może nas sparaliżować, uniemożliwiając działanie i pełne życie. Zamiast dać się pochłonąć lękom, jesteśmy zaproszeni do zaufania, że Bóg już jest w przyszłości, którą dla nas przygotował. Wiara jest potężnym antidotum na strach, a życie w tej pewności pozwala nam działać w teraźniejszości z sercem lekkim i otwartym na możliwości, jakie Bóg nam oferuje w każdym momencie. Nauki Carlo Acutisa mogą być przewodnikiem dla dzisiejszej młodzieży, która często czuje się przytłoczona społecznymi oczekiwaniami i niepewnością przyszłości. Przypomina nam, że niezależnie od zewnętrznych okoliczności mamy zdolność decydowania, jak na nie reagować. Jego życie pokazuje, że prawdziwe szczęście i spełnienie pochodzą z życia skupionego na Chrystusie, gdzie wiara jest podtrzymywana przez konkretne działania miłości i służby bliźnim. Co więcej, praktykowanie życia w teraźniejszości pomaga nam dostrzegać piękno małych rzeczy w życiu. Carlo Acutis miał głęboką wdzięczność za Eucharystię i obecność Boga w swoim codziennym życiu. Zachęca nas, abyśmy patrzyli poza rozproszenia i powierzchowności, aby odnaleźć istotę życia w prostych, ale znaczących momentach. Żyjąc w wdzięczności, możemy przekształcić nawet najtrudniejsze wyzwania w świadectwa wiary i miłości. Przesłanie Mateusza sześć trzydzieści cztery silnie brzmi w trudnych czasach, kiedy niepewności mogą rodzić niepokój. Życie Carlo Acutisa jest potężnym świadectwem, że nawet w obliczu przeciwności można żyć z nadzieją i radością. Uczy nas, że każdy dzień jest darem od Boga, nową okazją do miłości i służby, niezależnie od trudności, które napotykamy. Zatem, kiedy stawiamy czoła codziennym próbom, jesteśmy wezwani, by pamiętać o słowach Jezusa i przykładzie Carlo Acutisa. Życie składa się z momentów, a każdy z nich powinien być przeżywany z świadomością, że jesteśmy pod boską ochroną i prowadzeniem. Kiedy ufamy Bogu i otwieramy nasze serca, możemy znaleźć pokój i radość nawet w burzach życia. Niech będzie tak jak u Carlo, abyśmy każdego dnia przyjmowali Go z wiarą i wdzięcznością, wiedząc, że Pan jest z nami na każdym kroku naszej drogi.
Rozważając fragment z listu Jakuba jeden, dwa, cztery, jesteśmy zaproszeni do rozważenia prób jako powodu do radości. Ta perspektywa wyzwań naszą zwyczajną interpretację cierpienia i trudności w życiu. W społeczeństwie, które często dąży do wygody i braku bólu, nauki Jakuba przypominają nam, że próby są w rzeczywistości okazjami do duchowego i osobistego wzrostu. Carlo Acutis, młody człowiek, który autentycznie i z pasją żył swoją wiarą, głęboko zrozumiał tę wiadomość. Od bardzo wczesnych lat stawiał czoła wyzwaniom, a jego życie jest świadectwem tego, jak wiara może przekształcać trudności w momenty nauki i introspekcji. Gdy przyglądamy się jego drodze, widać, że nie tylko zaakceptował wyzwania, ale przyjął je jako środki do umocnienia swojej relacji z Bogiem. Rozważając, co oznacza postrzegać próby jako radość, musimy zrozumieć, że nie oznacza to pasywnej akceptacji cierpienia. Zamiast tego chodzi o aktywną postawę wiary, która prowadzi nas do poszukiwania znaczenia i mądrości kryjącej się za trudnościami. Próby według Jakuba rodzą wytrwałość, a ta wytrwałość, gdy jest pielęgnowana, prowadzi do dojrzałego i kompletnego charakteru. Dojrzałość duchowa zatem nie jest stanem braku trudności, ale zdolnością do pełnego życia, nawet w ich obliczu. Przykład Carlo Acutisa potwierdza tę wizję. Wykorzystał swoją pasję do technologii i świata cyfrowego, aby ewangelizować i dzielić się pięknem wiary chrześcijańskiej. Jego życie jest świadectwem, że nawet w obliczu osobistych wyzwań, takich jak choroba i młodość, często naznaczona niepewnością, można pozytywnie wpłynąć na świat wokół nas. Carlo nie dał się przygnębić trudnościom, ale wykorzystał je jako katalizatory dla swojej misji życiowej. Kiedy stawiamy czoła problemom, naszą tendencją może być zniechęcenie i rozpacz. Jednak Jakub zaprasza nas do odwrócenia tego spojrzenia. Wzywa nas do rozważania radości, nie dlatego, że ból nie jest rzeczywisty, ale dlatego, że ból może prowadzić nas do głębszego miejsca połączenia z Bogiem i zrozumienia samych siebie. Ta wizja jest szczególnie istotna w czasach kryzysu, gdy niepewność wydaje się dominować. Wytrwałość jest cnotą, którą zdobywamy poprzez praktykę. Nie jest to coś, co po prostu się pojawia. Jest to cecha kształtowana w zmaganiach i małych zwycięstwach dnia codziennego. Każde wyzwanie, przed którym stoimy, jest okazją, by stać się silniejszymi, mądrzejszymi i bliższymi Boga.
Życie Carlo Acutisa ilustruje ten proces. On nie tylko pokonał swoje trudności, ale także przekształcił je w coś pięknego i inspirującego dla innych. Przechodząc przez codzienne wyzwania, jesteśmy wezwani do pamiętania, że każde z nich może być krokiem na naszej drodze wiary. Nie powinniśmy bać się prób, ale przyjmować je jako część naszego duchowego wzrostu. Poprzez modlitwę i refleksję możemy znaleźć znaczenie w cierpieniu oraz obietnicę silniejszego charakteru i głębszej wiary. Ponadto kluczowe jest, abyśmy dzielili się tą perspektywą z innymi, zwłaszcza z młodzieżą, która często staje przed wyzwaniami wydającymi się nie do pokonania. Wiadomość Carlo Acutisa jest latarnią nadziei, która oświetla drogę wiary, pokazując, że nawet w najtrudniejszych sytuacjach możemy podnieść głowę i iść naprzód, pewni, że Bóg jest z nami. Zatem, kiedy stajemy w obliczu prób życia, miejmy odwagę spojrzeć na nie oczami wiary, tak jak uczynił to Carlo Acutis. Niech nie tylko znosimy trudności, ale przyjmujmy je jako okazję do wzrostu, pozwalając im kształtować nasz charakter i przybliżać nas do Boga. To jest prawdziwa istota radości w próbach, zaproszenie do pełnego i świadomego życia, nawet w obliczu przeciwności. Rozważanie na temat Rzymian dwanaście dwanaście prowadzi nas do głębokiego zrozumienia życia chrześcijańskiego w czasach przeciwności. Apostoł Paweł zaprasza nas do radości w nadziei, cierpliwości w ucisku i wytrwałości w modlitwie. Ten przekaz jest szczególnie istotny w obecnym kontekście, gdzie trudności wydają się mnożyć, a niepewność otacza nas na każdym kroku. Carlo Acutis, młody człowiek, który wyróżniał się swoją głęboką wiarą i miłością do Boga, jest żywym przykładem tego, jak możemy zastosować te zasady w naszym codziennym życiu. Żył w świecie pełnym wyzwań, ale jego odpowiedź na te wyzwania była kształtowana przez nadzieję, którą znajdował w Chrystusie. Dla Acutisa modlitwa nie była tylko rytuałem, ale stałym dialogiem z Bogiem, źródłem siły i pocieszenia w obliczu ucisku. Rozumiał, że modlitwa łączy nas bezpośrednio z sercem Ojca i pozwala doświadczyć Jego pokoju, nawet gdy burza nas otacza. Radość w nadziei to zaproszenie, by nawet w najciemniejszych sytuacjach dostrzegać światło obietnicy Bożej. Paweł nie prosi nas o ignorowanie bólu czy smutku, ale wzywa nas do znalezienia powodu do uśmiechu, nawet gdy wszystko wydaje się rozpadać.
Chrześcijańska nadzieja nie jest iluzją ani ucieczką. Jest pewnością, że Bóg jest z nami, że ma plan dla naszego życia i że ostatecznie zwycięstwo już jest zagwarantowane przez Chrystusa. Acutis w swoim krótkim życiu zawsze starał się odzwierciedlać tę nadzieję, przyciągając wielu młodych ludzi do bliższej relacji z Bogiem i pokazując, że życie chrześcijańskie jest przede wszystkim życiem radości. Cierpliwość w trudnych chwilach to wyzwanie, przed którym wszyscy stoimy. Życie przynosi momenty bólu, straty i niepewności. Jednak to w tym kontekście jesteśmy wezwani do rozwijania cnoty cierpliwości. Cierpliwość nie polega tylko na czekaniu, aż burza minie. To umiejętność żeglowania przez burzliwe fale z pewnością, że Bóg jest z nami. Acutis zademonstrował tę cierpliwość, stawiając czoła swojej własnej walce z chorobą. Nie dał się przygnębić, ale znalazł siłę w swojej wierze, w pełni ufając Bogu. Ta postawa jest dla nas potężną lekcją, ponieważ pokazuje nam, że cierpliwość jest owocem ducha, który rozwija się w obliczu trudności. Wytrwałość w modlitwie to ostatni aspekt, który Paweł podkreśla w tym fragmencie. Modlitwa powinna być postrzegana jako codzienne wsparcie, praktyka, która utrzymuje nas w zgodności z wolą Bożą. Poprzez modlitwę odnajdujemy odwagę potrzebną do stawienia czoła wyzwaniom oraz mądrość do rozpoznania, czego Bóg pragnie od nas w każdej sytuacji. Życie Carlo Acutisa jest żywym dowodem na to, że nawet w obliczu trudności możemy być nosicielami nadziei. Uczy nas, że wiara nie zwalnia nas z walk, ale oferuje drogę do ich pokonywania z godnością i pewnością siebie. Refleksja nad Eżety dwanaście dwanaście wzywa nas do pielęgnowania życia pełnego nadziei, cierpliwości i modlitwy, nie tylko dla nas samych, ale także dla tych wokół nas. W świecie, który często wydaje się mroczny i przygnębiający, niech będziemy światłem, tak jak Carlo Acutis. Niech nasze życie będzie świadectwem radości płynącej z nadziei w Chrystusie, cierpliwości rodzącej się z zaufania do Jego obietnic oraz wytrwałości, która charakteryzuje życie modlitwy. W każdym wyzwaniu pamiętajmy, że nie jesteśmy sami, a siła Boga nas podtrzymuje. W dalszej części zapraszamy do modlitwy, która pomoże nam wewnętrznie przyjąć i żyć tymi zasadami na co dzień. O Boże, Stwórco nieba i ziemi, dzisiaj gromadzimy się w Twojej obecności, szukając Twojej miłości i mądrości. Patrzymy na przykład życia błogosławionego Carlo Acutisa, który w swojej młodości nauczył nas znaczenia życia w komunii z Tobą i z innymi. Niech tak jak On, Potrafimy stawić czoła trudnościom tego świata z odwagą i wiarą, pamiętając, że każde wyzwanie jest okazją do wzrastania w Twojej miłości. Carlo ze swoją niezachwianą wiarą pokazał nam, że nawet w świecie pełnym rozproszeń i niepewności można pozostać wiernym naszym wartościom. Niech uczymy się patrzeć na życiowe trudności nie jako na przeszkody, ale jako na okazję do zbliżenia się do Ciebie. Pomóż nam dostrzegać lekcje, które każda sytuacja przynosi, pozwalając, by światło Twojej prawdy świeciło w ciemności. W tym momencie prosimy, abyś obdarzył nas mądrością do rozpoznawania proroctw, które rozwijają się przed naszymi oczami. Niech będziemy czujni na zmiany, które zachodzą wokół nas, zawsze szukając Twojego prowadzenia. Niech słowa Carlo, które zachęcają nas do poszukiwania Eucharystii jako serca naszego życia, rozbrzmiewają w naszych sercach, prowadząc nas na naszej drodze. Pomóż nam poświęcić nasz czas i pragnienia, aby zająć się tym, co naprawdę ważne, budowaniem sprawiedliwszego i pełnego miłości świata. Panie, w czasach ucisku niech pamiętamy o świadectwie Carlo, który mimo młodego wieku poświęcał się pomaganiu potrzebującym i dzieleniu się miłością Chrystusa. Niech nasze codzienne działania będą odzwierciedleniem tej miłości, objawiającej się w prostych, ale znaczących gestach. Niech będziemy narzędziami pokoju i zrozumienia, szczególnie w chwilach, gdy niezgoda i strach zdają się dominować. Dziękujemy, że przypominasz nam, iż prawdziwe szczęście nie tkwi w dobrach materialnych, ale w głębokiej relacji z Tobą i z naszymi braćmi. Niech pracujemy nad pielęgnowaniem tej relacji, szukając chwil modlitwy i refleksji, jak czynił to Carlo. Niech nasze serca będą zawsze otwarte na Ciebie, abyśmy mogli podążać drogą, którą nam wytyczasz. Ojcze, w świecie, który często wydaje się zagubiony, niech będziemy latarniami nadziei. Niech wiara, która mieszka w naszych sercach, da nam odwagę stawienia czoła przeciwnościom, wiedząc, że nie jesteśmy sami. Niech przykład Carlo inspiruje nas do życia w integralności i autentyczności, odzwierciedlając Twoją miłość w każdym słowie i działaniu. Niech zjednoczymy się w modlitwie, tworząc silną i wspierającą wspólnotę, w której każda osoba jest doceniana i przyjmowana. Daj nam, Panie, zdolność dostrzegania poza pozorami, rozumiejąc, że każdy człowiek jest Twoim stworzeniem, godnym miłości i szacunku. Niech patrzymy na tych, którzy nas otaczają, z współczuciem, dostrzegając ich walki i wyzwania. Niech nasze ręce będą zawsze gotowe do pomocy, a nasze serca otwarte na przyjmowanie tych, którzy najbardziej tego potrzebują. Niech życie Carlo Acutisa przypomina nam o znaczeniu prostoty i pokory. Niech odnajdujemy radość w małych rzeczach, w pięknie stworzenia, które nas otacza, oraz w dobroci, którą możemy szerzyć. Pomóż nam być wdzięcznymi za każdy dzień, za każdy oddech i za każdą możliwość czynienia dobra. Niech oddamy się Twojej służbie, zawsze poszukując prawdy i sprawiedliwości w świecie, który potrzebuje nadziei. Panie, wśród tylu głosów wołających o uwagę, niech usłyszymy Twój głos prowadzący nas. Niech nasza wiara będzie światłem świecącym w ciemności, a my dzielmy się tym światłem z wszystkimi wokół nas. Niech będziemy żywymi świadkami Twojej miłości, tak jak Carlo, stawiając czoła trudnościom z uśmiechem i gotowością do pomocy. Niech w każdym wyzwaniu, które napotykamy, pamiętamy, że jesteśmy formowani przez Ciebie. Niech nasze doświadczenia, zarówno te radosne, jak i bolesne, będą używane do zbliżania nas do Ciebie i do siebie nawzajem. Niech będziemy źródłem otuchy dla tych, którzy są zniechęceni, oferując słowa nadziei i gesty miłości. Niech w każdym kroku, który stawiamy, czujemy Twoją obecność prowadzącą i wzmacniającą nas. O Boże miłosierdzia, spójrz na tych, którzy stają w obliczu ogromnych zmagań, którzy czują się samotni lub opuszczeni. Niech będziemy wyciągniętą ręką, słowem pocieszenia, uśmiechem przynoszącym ulgę. Niech nasze życia będą odzwierciedleniem Twojej dobroci, pokazując światu, że możliwe jest życie w miłości i solidarności. Razem budujmy przyszłość, w której pokój i harmonia będą panować, podążając za przykładem naszego drogiego Carlo Acutisa. Amen.